Nie przeżyje pani porodu, proszę dokonać aborcji. Takie słowa usłyszała Emilia Wojtyła, gdy była w ciąży. Gdyby posłuchała lekarza, nie urodziłby się Karol Wojtyła, późniejszy papież święty Jan Paweł drugi. Gdyby nie papież, nie byłoby wielu dzieł, fundacji i stowarzyszeń pro-life, w tym Polskiego Stowarzyszenia Obrońców Życia Człowieka. Marcin Nowak, zapraszam na nowy odcinek Projektu LIFE. Dzisiaj chcę szczególnie przypomnieć wkład świętego Jana Pawła drugiego w budowanie cywilizacji życia. O jego szacunku do każdego człowieka świadczą słowa, konkretne inicjatywy, a przede wszystkim czyny. Przyjrzyjmy się niektórym z nich. Jako arcybiskup krakowski Karol Wojtyła dostrzegał zagubienie wiernych w dziedzinie etyki małżeńskiej i płodności. Polskie prawo zezwalało na aborcję na życzenie, a rewolucja seksualna powoli rozkładała porządek naturalny, oddzielając rodzicielstwo od płodności. W takiej sytuacji Karol Wojtyła wraz z doktor Wandą Półtawską otworzyli przy krakowskiej kurii Studium Teologii Rodziny. Świeccy uczestnicy spotkań mieli przybliżać wiernym tematy rozpoznawania płodności i odpowiedzialnej miłości. Kapłani zaś uczyli się, jak mądrze towarzyszyć małżonkom w kwestiach seksualności i płodności. Karol Wojtyła wiedział, że szacunek do życia rozpoczyna się w rodzinie i to nad nią chciał pracować. Nauczanie dotyczące etyki życia małżeńskiego kontynuował jako papież, wygłaszając katechezy środowe, zebrane później w książce Mężczyzną i niewiastą stworzył ich. Pontyfikat świętego Jana Pawła drugiego był jednym wielkim wołaniem o prawo do życia, od poczęcia do naturalnej śmierci. Jego napomnienia można było usłyszeć na całym świecie podczas licznych pielgrzymek. Nieustannie przypominał, że w rozważaniach o godności i prawach człowieka nie możemy zapominać o podstawowym prawie, jakim jest prawo do życia. Podczas pierwszej pielgrzymki do ojczyzny w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku powiedział: I życzę i modlę się o to stale, ażeby rodzina polska dawała życie, żeby była wierna świętemu prawu życia. Podobnie silne było papieskie wezwanie do nieustannej i wytrwałej modlitwy. To właśnie po tych słowach dwóch krakowskich inżynierów, Antoni Zięba i Adam Kisiel, postanowili podjąć krucjatę modlitwy w obronie poczętych dzieci. Wielka inicjatywa modlitewna gromadziła tysiące ludzi. Wytrwale modląc się, odpowiedzieli na papieskie wezwanie. Później przyszła kolej na prelekcje, wystawy w obronie życia, działalność wydawniczą. Następnym krokiem było założenie Polskiego Stowarzyszenia Obrońców Życia Człowieka, które poprzez modlitwę, edukację i niesienie pomocy kontynuuje budowanie cywilizacji życia. Jako głowa Kościoła papież podkreślał, że podstawowym zadaniem państw jest zapewnienie ochrony prawnej dzieciom nienarodzonym i przypominał, że nie można zbudować państwa stojącego na straży wspólnego dobra, jeśli nie uznaje się prawa do życia nienarodzonych. Mówił, że troska o dziecko jest pierwszym i podstawowym sprawdzianem stosunku człowieka do człowieka.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Jan Paweł drugi powołał Papieską Akademię Życia. Jej zadaniem jest działalność naukowa polegająca na promocji i obronie życia ludzkiego i obrony godności człowieka. Członkiem był między innymi profesor Thomas Hilgers, profesor Jérôme Lejeune czy doktor Wanda Półtawska. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku papież wydał encyklikę Evangelium Vitae. Była ona potwierdzeniem jego słów o wartości i nienaruszalności ludzkiego życia, a także apelem skierowanym do wszystkich: szanuj, broń, miłuj życie i służ życiu, każdemu ludzkiemu życiu. Pisał między innymi: żadna okoliczność, żaden cel, żadne prawo na świecie nigdy nie będą mogły uczynić godziwym aktu, który sam w sobie jest niegodziwy, ponieważ sprzeciwia się prawu Bożemu zapisanemu w sercu każdego człowieka. Owocem Evangelium Vitae jest Dzień Świętości Życia, obchodzony dwudziestego piątego marca. To odpowiedź na prośbę papieża, który prosił, by corocznie w każdym kraju obchodzono Święto Życia, którego celem jest budzenie sumienia w rodzinach, kościele i społeczeństwie i budowanie wrażliwości na wartość i godność ludzkiego życia. Na koniec przytoczę przesłanie Jana Pawła drugiego podczas Międzynarodowego Kongresu Lekarzy w dwutysięcznym roku. Katolikowi nigdy nie wolno stać się wspólnikiem w realizacji rzekomego prawa do aborcji lub eutanazji. Każdy człowiek prawdziwie szanujący prawa istoty ludzkiej winien odważnie przeciwstawiać się wszelkim zamachom na zdrowie i życie, przybierającym liczne i niepokojące formy. Święty Jan Paweł drugi zmienił świat. Był iskrą, która sama jasno świecąc zapalała innych. Karol Wojtyła, wielki obrońca życia, może i dziś być inspiracją dla tych, którzy odważnie i z miłością będą budować cywilizację życia. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału, zaglądania na stronę internetową prolife kropka p l i śledzenia nas w mediach społecznościowych.